Problemy, problemy są, problemy są, problemy są. Elo Smodi, siemanko. Tak, mam z Featherfallingiem buty, to jest mój set. Tak prezentuje się Q. Tego nie mogę jeść na początku, bo mi serce usunie. <laughs> To możemy dać w sumie na trójkę. Mamy siłkę, speeda. Tak więc mega, mega set. O 19 wybiegamy. I powodzenia. Nic nie laguje dzisiaj. 19, dobra, go. Nuta się odpaliła idealnie. Jedziemy, jedziemy. Daj tu chama. Pierwszy frag. Dobrze, cwele. Daję, w trapa wszystkich. Albo ja się wystrapuję. <laughs> Dobra, co to jest w ogóle, ty? To niezły trap. O Jezu, Satrix. Satrixa trzeba zabić. O, dobra. Wytepał, git, git. Oni strapowani tam są, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dzięki suba, pozdrawiam. O Jezu. Czekaj, nie, nie, na sandy nie idziemy na razie. Do fosy też bym chyba... O Jezu, tam to nie chcemy na pewno. Tam do dziury to kaplica jest tak zwana. Możemy pochodzić trochę. O, to jest dobra taktyka w sumie. Tam jest beczka, uważać trzeba na beczkę. Problemy, problemy są, problemy są, problemy są. Elo Smodi, siemanko. Dobrze, wytepał, wytepał admin, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Oni tam w szoku, oni tam... No idioci, idioci. O, ja mam idiotów, o Jezu. Ja nie chcę tam do beczki. Dobra, jazda, jazda, jazda. Cyk! Ale że wszyscy na koksach są? Czemu nikt nie liże? Poliż ktoś! Dobra, zobacz, zobacz co robię, zobacz co robię. Dobra, debile, debile. Oni tam... Jadę w to, proste. Poczekaj. Jadę, siemanko. How are you? Elo Avery, Avery, siemanko. Jak tam secik? Secik jest okej. Może nie jest na koksie ktoś, może ktoś nie jest. Dobra, Kielek, bardzo dobrze. Kielek nie był na koksie, admin wytepał. Kowłeby się kończą. Tego nie przewidziałem niestety. Seta by trzeba wymienić zara. Nie wyrzucę seta. Oj, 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 tu jest beczka? Tu nie ma beczki. Ja bym... Jak w beczkę jakąś wpadniemy, to kaplica niestety. Możemy iść na fosę. W stronę fosy. Chamy, zostawcie mnie! Padł komuś. Sety patrzcie, sety patrzcie, halo! Bo sety wam padają, bitek, do grobu. Alincja, Alancja. Do grobu, na spawna.
Kutli, kuty, kurwa, cleans. Masny dudek. Na spawna wszyscy idziecie, proste. A, bo mi się mięso skończyło. Time out, time out, przerwa, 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 przerwa. Daj mi chwilę, daj mi chwilę. Ale nuto się odpaliła. O Jezu, Stisu, główny tutaj, główny dowodzący akcją. O, cobweby mi uzupełnili, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cobweby to jest taktyka, to jest taktyka, gościu. Chamy! Dobra. Tu bez szans, tu bez szans jesteśmy. To... Poczekaj, daj mi chwilę, daj mi chwilę. Time out, time out, time out, time out, time out, time out. Tego się nie spodziewałem, tego się nie spodziewałem. Domek buduję z cobwebów. Pato, jaką barierę zbudowałem. Zobacz. Chłop w szoku, chłopy w szoku. Padło coś komuś znowu. Patrzcie sety, patrzcie sety, halo. Dobra. Drifta robimy na sandzie, na lewo. Znaczy na prawo i teraz na lewo. Pa, zmiana, zmiana z łuku. Dobra, nie tracimy HP, nie tracimy HP, trzeba zejść trochę. No korci mnie, żeby tam pójść na górę, nie? Ale skończy się jak wczoraj. <laughs> Dobra, bezpiecznie sobie zejdziemy. O, jest beczka, czekaj, beczkę trzeba ominąć. FIFA Rafa. Padł za 20 punktów rankingowych, dziękuję bardzo. A jak ktoś jeszcze nie jest na evencie, to zapraszam. mcevent.pl, tryb sandy i osoba, która mnie zabije, wygrywa z VIP-a na Arivi, na jutrzejszym Arivi. Nie wiem, chcemy tam zejść na dół? Wydaje mi się, że nie. Chociaż w sumie... Dobra, możemy, na chwilę, ale na chwilę możemy zejść. Na chwilę możemy zejść tutaj. Na chwilę. Laga dostał ktoś. Ale że ktoś laga dostał? Elo spontan, siemanko, dobra, chwila minęła. Jezu. A myślałem, że mnie nie cykło, dobra. Set, set, okej jeszcze. Dobra. Mamy cobweby, więc możemy na maksie postawić, seta możemy wymienić. Aczkolwiek secik jeszcze jest okej, secik jeszcze... Admin, wytepaj proszę, bo trochę zamotaliśmy się w tym wszystkim. A dobra, wyszedłem sam, dobra, zmieniamy, kurwa. Kielek powrócił, kielek mocniejszy. O dobra, git, git, git. Grałem w chowanego. Tu perłę dla zmyłki. I tam jeszcze jedną dla zmyłki. Tylko że... Zoba, zoba, amatorzy. Englishman, siemanko, how are you? Zoba, zoba, co robię ci. Dobra, mamy chwilę dla siebie, mamy chwilę. Plan działania, dobra, 1 na 1. Plastina, umierasz. Dobrze, nara. O Jezu. Myślałem, że mam refila na trójce z przyzwyczajenia. Ale dobra, to nie był refil na szczęście. Ile jeszcze mam serduszek? Matematyczne obliczenie, szybko. Szybko matematyczne obliczenie potrzebuję. Ile to jest serduszek jeszcze? Nie wiem, na jakim etapie się znajdujemy. Dużo? Ile to jest dużo? Matematyczne obliczenie, szybko, szybko, szybko. MC potyczka, o Jezu.
Dobra, uwaga! Zdejmuję seta za 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Idziemy na drzewkarkę, idziemy na drzewkarkę. Misja drzewkarka, misja drzewkarka. Szybko, szybko, szybko. Angel of Darkness. Puść mnie, puść mnie. Pierwszeństwo mam. Dobra. Czekaj, trzeba jakoś wejść na drzewkarkę, tylko nie wiem jak za bardzo. O Jezu. Akcja drużynowa widzę. Knokają się. O, może teraz? Przejście, przejście, przejście. Ty, uda się. A i bez szans niestety. Dobra, drifta robimy z lewej do prawej, na środku trochę. O kurwa, tego nie przewidziałem. Poślizg tak zwany to był. To był tak zwany poślizg. O Jezu. Sorry admin. To w mojej drużynie on grał chyba. No trudno się mówi, nie? Wiesz jak jest. Boss może być tylko jeden. Proste. Dobra, zdejmuję seta za 5 sekund. Zdejmuję seta za 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. No, dał się zbejtować. A, chamie. Dobra, możemy wejść kurwa na drzewkę, czy nie? Perła? Ty! Mam autostradę. Nie! Zawsze znajdzie się ta jedna osoba, nie? Dobra, dobra, git, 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 git. XD, pierdalaj. Chamie. Autostrada do góry, autostrada do góry. Autostradą, normalnie. Lecimy, proste. Już jak spadnę, o Jezu, chycie, chycie. Dobijamy, akcja dwójkowa na Sanda, drift, wiesz schodzi. Patrzę o fragę za 5 sekund, 5, 4, 3. On się chycił, prawda? Prawda. Daj mi chwilę, daj mi chwilę. Trzeba target jakiś. O Jezu. Kielek, nie ze mną takie numery. Dobra, dobra, dobra. Cobweb trap, cobweb, cobweb, w łeb i w łeb dostajesz ty. Siema. Chamie. Ja mam łuk, nie? Czekaj, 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 czekaj. Daj mi chwilę, daj mi chwilę, daj mi chwilę. Trzeba obmyślić plan jakiś. 70 HP? To dużo. 70 HP to jest wystarczająco dużo, żeby zrobić coś takiego. No ktokolwiek, no, minęliśmy się z wszystkimi. Bez szans, bez szans, bez szans. Bez szans. Teraz. Jakim tu cudem hita mu nie zaliczyło? Daj mi chwilę, daj mi chwilę. Bez szans, bez szans. <gasps> Kurwa, nie. Tak! Nie straciłem HP, ale jestem bossem tego serwera. Proste. Idziemy jeszcze raz. Udało się, jakimś cudem się udało. Ktoś hita dostanie z tego łuku? Ale się itemy sypią. Dostał ktoś. Bany, masz 5 HP, zjedz refila, szybko bany.
Nie wiem, macham na tym makro, nikt nie dostaje. Dobra, zejdźmy trochę w dół, zejdźmy trochę w dół. Zejdźmy trochę w dół, bezpiecznie, żeby HP nie tracić, wiadomo. Oj kurwa. Bana, jakbym stracił HP, bana byś dostał, ktokolwiek mnie hitnął, nie? Ktokolwiek! Ale itemy się sypią z nieba. Deszcz itemów. Dodajcie jakiś event. O, ale pomysł na event. Deszcz itemów. Wylej mi wodę jakieś na dole. Proszę. Ale bejcik, ale bejcik. Ale bejcik. Cwele, umierasz. On to przeżył. Dobra, idziemy na dół, idziemy na dół. Bez szans, bez szans, bez szans. Zejdźmy w dół. Zejdźmy w dół na drzewkę, autostradą na drzewkę. Perła jakaś taka, szybka, wymijająca, wiesz co chodzi. I cyk, cyk, cyk. Ale speed, ale speed, ale prędkość. Zobacz to, zobacz to. Oj, aj, aj, pośli... Kamień, tak zwany. Mięso, mięso, mięso. Bardzo, bardzo, bardzo ważny przedmiot. Nara, chamie. Ma wysokość, on raczej nie zginie. Raczej bez szans. Oj, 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 oj. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Oj, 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 nie tam. Ty lecisz tam, za karę. Cobweby by się przydały. Jakiś cobweb trap schodzi. 50 HP? A, oby już to widać, faktycznie, no. No to sporo jeszcze.
Dobra, idziemy autostradą.
Autostrada na samą górę, autostrada na samą górę. Na prawo, żeby ich wyminąć wszystkich. A tu cham u góry kampi jakiś. Ale kaliber na spawna idziesz. Nara, kaliber. Widzimy się na spawnie. O nie, nie, admin, tepaj szybko! O Jezu! Dobra, git. Pewność siebie, pewność siebie, aczkolwiek pewność siebie trochę mnie teraz zgubiła, nie powiem, że nie. Lekko się przestraszyłem, bo już widziałem jak mam ten napis przed sobą, nie? Przed swoimi oczami. Oczyma, oczami. Oczami to ty idziesz na spawna właśnie, yo, yo six. Ale dobra, zapomniałem. Pewność siebie trochę mnie zgubiła, tak? Trzeba być pewnym siebie do samego końca. Pamiętajcie. To jest właśnie ta pewność siebie, o której zawsze mówię, tak? Trochę leciutko się przestraszyłem, nie powiem, że nie. Ale trzeba być pewnym siebie do samego końca. Bo koniec końców zrobiłem tego Watera, tak? Nie bez powodu jestem bossem tego serwera, wiadomo. Co mogę zamienić w EQ? Nic nie mogę za bardzo zamienić. Nic nie mogę za bardzo zamienić. Aczkolwiek... No wszystko, kobłęby by się przydały na pasku, no nie powiem, że nie. Aczkolwiek... Co jest? A, bo ja sprinta wyłączyłem. Nie, teraz wyłączyłem, okej, nieważne.
Idziesz Kalifornia. No właśnie, kurczę. Dance. Ale nuta wleciała. Bardzo dobrze, bardzo dobrze mi się to podoba. Koksik na full HP, żeby nie zginąć przypadkowo, wiesz co chodzi. Neku. Neku do grobu. Ja mam regenki, 10 sekund, 10 sekund. Nazwa nutki, co teraz leci? 16 minuta, trzymaj playlistę, 16 minuta. Cwel z Lublina, kojarzymy nick, kojarzymy. Set jeszcze tak w połowie. Ale jazda, ale jazda, co się dzieje? Przypominam, kto jeszcze nie gra na mcevent.pl, to wbijajcie na tryb sandy, ktokolwiek mnie zabije, a już nie, zaraz padam.
Zrób miejsce weku, to ci dorzucę koksa.
Co?
Zrób miejsce weku, dorzucę koksa.
Trzymaj, Deal Gang, teraz mam. A, bo ty potrzebujesz miejsca wyku, okej, zapisałem. Dobra, git. No i to jest ta akcja dwójkowa, właśnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Stisu, dobra, trzeba Stisa zabić. Dobra, Stisu umierasz, idziesz na spawna Stisu, ale idziesz na spawna zaraz Stisu, ale idziesz na spawna zaraz. Set zaraz pada. Just Dance. No właśnie, nie dokończyłem wątku. Osoba, która mnie zabije, wygrywa SVP na Rivi jutrzejsze. Tak więc zapraszam jeszcze, macie szansę. Just Dance, banie padnie zara. Dobra, wydaje mi się, że niech mnie ktoś hitnie. O Jezu, nie, bez szans, bez szans niestety. On idzie... Hitnąłem go? Ja go nie hitnąłem chyba. O, ktoś padł. Przypadkowo. Ktokolwiek na tym makro? Na, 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 na. Nie wiem, czy już wystarczy tego eventu, czy nie. Oj, oj, oj. O, bez seta. Easy frag, easy frag. Easy money, easy money, wiesz co chodzi. Cornelixon. Buty. Buty, 2 sekundy regenki. Trzeba się jakoś wydostać to. Perła, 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 perła. Refill. Bania. Halo, halo, wbijacie na MC Event. Kto zabije mnie ostatniego hita, da wygrywa z VIPa na Rivi jutrzejsze. Na, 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 siema. Set jeszcze okej, set jeszcze okej, set jest bardzo okej, bardzo okej. Możemy iść na samą górę, możemy iść na samą górę. Jakby nie dostał. Zjedzmy koksa. Set, trzeba pamiętać, set, jak mi nie, dopóki mi set nie padnie, jest okej.
O Jezu, Satrix poleciał. Nie! Satrix! Mogę się chycić? Nie mogę. No i tyle po meczu. No i GG. Kto mnie zabił? Nyzeu, gratulacje.